Pomidory w środku lata powinniśmy zasilać odpowiednimi odżywkami, które przyczynią się do wzrostu i dojrzewania owoców. Przyspieszy to metabolizm naszych pomidorów i ich dojrzewanie, zwiększy przyswajanie składników odżywczych, uodporni na choroby, między innymi na zarazę ziemniaczaną i inne choroby wirusowe. Czym najlepiej to zrobić? Po prostu jodem. Potrzebna nam będzie dostępna w aptekach jodyna lub płyn Lugola, którego jedną łyżeczkę rozpuszczamy w pięciu litrach ciepłej wody i podlewamy po pół litra pod każdą roślinę. Stosujemy chociaż jeden raz w okresie dojrzewania płodów. Jak zawsze przypominam, że nigdy nie wolno podlewać żadną odżywką po suchej ziemi. Czyli najpierw mocno podlewamy samą wodą, odczekujemy około dwóch godzin i dopiero wówczas możemy je dokarmiać. Pomidory będą większe, smaczniejsze i zdrowsze.